Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie, tu M G S U kropka P L. Dzisiaj przedstawię Państwu lokomotywę Bombardier TRAXX. Historia tej lokomotywy jest bardzo zawiła. U nas w Polsce ta lokomotywa mm, była pod nazwą E U czterdzieści trzy, jednak nie, nie została w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym puszczona do, do obiegu, ponieważ ta lokomotywa, koszty, mimo że prowo-, przeprowadzono testy u nas, ta lokomotywa nigdy nie weszła do nas do ruchu wtedy. Normalnie tą lokomotywę produkował Adtranz, e, nie, oczywiście pochodzący z Niemiec. Bo konstrukcyjnie ta lokomotywa osiągała dwieście dwadzieścia kilometrów na godzinę. Na godzinę. Jak, jak widzą Państwo, jest to lokomotywa, czyli do pociągów typu klasycznego, czyli lokomotywa wagon, wagon, wagon. E, oczywiście swobodnie dołączany. Ale wracając do historii, Adtranz, e, Adtranz miał, e, został wykupiony przez Bombardiera. E, następnie zamiast ten, ta lokomotywa, którą właśnie widzą Państwo, nazywać się Adtranz sto dwanaście E, zaczęła się nazywać Bombardier TRAXX. I u nas była i wróciła do nas ta lokomotywa właśnie pod nazwą Bombardier TRAXX oraz jeździła u nas w Polsce pod nazwą właśnie wcześniej wspomnianą E U czterdzieści trzy oraz pod nazwą E U czterdzieści siedem. Głównie te lokomotywy były, miały rolę towarowe niż pasażerskie. Natomiast był, jej prędkość została ograniczona do stu czterdziestu lub stu sześćdziesięciu, zależy od we-, wersji lokomotywy, która została wdrożona do jazdy. W Polsce przewoźnicy, przewoźnicy, którzy mieli lokomotywę w swoich flotach, to były, to byli między innymi P K B, P K P Cargo, Przewozy Regionalne, E U czterdzieści trzy, bo oczywiście pod nazwą, e, funkcjonalną E U czterdzieści trzy, Były to Traxy F sto czterdzieści M S. Prócz, oczywiście jeszcze był Lotos, Lotos Kolej, miała to i nadal ma w posiadaniu te lokomotywy, też o nazwie E U czterdzieści trzy, ewentualnie E dwieście osiemdziesiąt pięć i w wersji D E. Różnica między wersjami F sto czterdzieści M S i F sto czterdzieści D jest taka, że F sto czterdzieści M S ma prędkość konstrukcyjną wynoszącą sto czterdzieści kilometrów na godzinę, a D E na sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Ale cóż, u nas te lokomotywy są rzadkością. Odnośnie samej całej historii już mówiłem Państwu, została wykupiona przez kanadyjskiego bombardiera Adtranz. No i cóż, to było na tyle. Kłaniam się. M G S U kropka P L. W kolejnych filmikach postaram się wytłumaczyć jeszcze inne definicje, takie jak takie o co chodzi z tymi e, oznaczeniami przewoźnikami przewoźników, tak jak w tym przypadku przy tym Bombardiera było E U czterdzieści trzy oraz E czterdzieści siedem. To było na tyle. Kłaniam się, M G S U kropka P L. Do usłyszenia. Cześć, czołem.